Ja zdjęcie dawałem pana. Tak, też. Mam.
A ja właśnie poszedłem, bo już koszulę, którą tu mam sobie tak, nie? Nie, no już wyrzuciłem.
No właśnie wydawałem się, że szedłem wtedy, kupiłem garnitur
Witam na 15. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Maków pana wójta Jerzego Stankiewicza, pana zastępcę wójta Adama Gasińskiego, panią sekretarz Marię Krawczyk, panią skarbnik Mirosławę Górską, panią kierownik referatu inwestycji panią Małgorzatę Machaj, oczywiście wszystkich państwa radnych i panią Grażynę z Biura Obsługi Rady. Otwieram 15. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Maków, zwołaną na wniosek pana wójta Jerzego Stankiewicza. Stwierdzam, iż mamy wymagane kworum. Rada może podejmować stosowne uchwały. Porządek obrad każdy z Państwa dostał. Czy są jeszcze do tego porządku jakieś uwagi? Nie widzę.
Ja chciałam zapytać, czy to, że tutaj nie ma spraw różnych na końcu, to jest celowe, że nie będzie takich spraw, czy...
Proszę bardzo. Zawsze na nadzwyczajnej sesji nigdy nie ma spraw różnych. Porządek obrad jest następujący. Pierwszy, otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2020 rok. 3. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 14/92/20 Rady Gminy Maków z dnia 27 stycznia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały nr 12/66/19 Rady Gminy Maków w sprawie ustalenia stawek podatku od środków transportowych. Punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Kto jest za takim porządkiem obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Punkt pierwszy mamy za sobą. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2020 rok. Proszę bardzo, panie wójcie.
Są dwie sprawy, to jest sprawa zmiany uchwały i sprawa elektromobilności. Proszę pani skarbnik w sprawie uchylenia uchwały.
Może na siłę, dobrze? Słuchajcie Państwo, 26 listopada 2019 roku podjęliśmy uchwałę w sprawie ustalenia stawek podatku od środków transportowych. I tam nastąpił taki po prostu błąd literowy. Stawki były dobre, takie jakie powinny być, natomiast błąd literowy. Tam błędnie sformułowano w załączniku zapis powyżej 3,5 tony, a powinno być od 3,5 tony do 12 i poniżej 12 ton. Po prostu te zapisy były źle. W związku z powyższym regionalna zwróciła nam uwagę, że po prostu musimy Że jest to błędne i należałoby po prostu tą uchwałę poprawić. Dlatego też 27 stycznia ta uchwała nawet tak była, jak Państwo wiecie, dodatkowo zrobiona, żeby po prostu ją poprawić. Okazuje się, że nie powinniśmy podjąć tej uchwały, dlatego że uchwała pierwotnie podjęta 26 listopada, ona musi obowiązywać. Natomiast te dwa zapisy, które były błędne w tych załącznikach, będą obowiązywały z 18 roku, czyli my nie powinniśmy już podjąć tej uchwały. Dlatego tą ostatnią uchwałę, którą żeśmy naprawiającą tak jakby podjęli, po prostu należy ją uchylić. Czyli będzie obowiązywała nas uchwała 26 listopada 2019, wszystkie te załączniki, oprócz tych dwóch błędnych. Te dwa błędne będą obowiązywały z 18 roku. Z tych dwóch załączników nie mamy podatku od środków transportowych. To ja już wcześniej mówiłam, ale po prostu one muszą być.
Ale
Dlatego należy po prostu tą uchwałę uchylić.
przepraszam bardzo, mamy teraz podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy na 2020 rok.
No to jest jedna sprawa i druga sprawa.
To znaczy akurat pan wójt powiedział w sprawie tej, dlatego ja po prostu może zabrałam głos, rzeczywiście. No.
Chodzi o...
To jest ta uchylająca uchwałę.
Jeśli chodzi o zmiany w budżecie, jest to strategia elektromobilności. Na początku swojej kadencji, jak zaczynaliście Państwo pracę, nie wiem, czy pamiętacie, podejmowaliśmy taką uchwałę o przystąpieniu do projektu na elektromobilność. Taki wniosek był złożony przez nas. Ten wniosek uzyskał pozytywną ocenę i z Wojewódzkim Funduszem, z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska pan wójt z panią skarbnik podpisali umowę. I ta umowa jest 100% zwrotu dostaniemy za opracowanie tej strategii, więc kosztów budżetów nie ponosimy swoich nawet złotówki. I dzisiaj na tej sesji chcielibyśmy po prostu wprowadzić do budżetu ten wydatek, żeby móc podpisać umowę z firmą, która taką strategię dla nas opracuje.
Już od marca.
Od marca musi zacząć pracę, tak. Czy jakieś pytania do tego?
To rozumiem, że w związku z tym jest ta inwestycja, tak? To
Tak, głównie w związku z tym, bo musimy to od marca zacząć realizować, a w marcu by była sesja dopiero normalna, a ja wyłoniłam już firmę, a bez waszych akceptacji nie mogę z firmą podpisać umowy, bo musimy mieć to wprowadzone do budżetu i żeby w marcu zacząć planowo pracę, bo tak w marcu mieliśmy wpisane we wniosku, że od marca zaczniemy.
Bo to jest bardzo dużo podchodzi. Po prostu musi być zmiana, zabezpieczenie środków w budżecie poprzez tą dotację.
A musimy wprowadzić tą umowę, która została podpisana, żeby móc to realizować po prostu.
Czyli ona po stronie dochodu będzie 49 i po stronie wydatków 49, czyli całą tą dotację otrzymamy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i wydamy ją po
I po stronie wydatków.
No to będzie ten punkt do ładowania robiony z tego, tak?
stronie wydatkowej.
Punkt do ładowania nie. Punkt do ładowania to jest z projektu urzędu, to jest co innego. To jest opracowanie strategii.
Aha.
Strategia jest takim dokumentem, który pozwala później urzędowi i nie tylko naszym mieszkańcom składać też wnioski. Przykład był, jak była wcześniejsza na przykład kadencja, była taka strategia ochrony powietrza.
I my też wtedy z Narodowego Funduszu opracowaliśmy taką strategię, nic nie wykładając własnych środków, a później to się okazało, że jeśli chcemy składać wnioski na termomodernizację, na solary, bez tej strategii nie mogliśmy tych wniosków składać. I tu jest i później gminy, które chciały takie wnioski składać, musiały z własnych pieniędzy takie strategie opracowywać. I tutaj teraz też pojawiły się pieniążki na opracowanie tej strategii. Nasz kraj idzie w tym kierunku, więc tę strategię później, jak będziemy my się chcieli starać o jakieś dofinansowania związane z tym tematem, czy nasi mieszkańcy bez takiej strategii nie będą mogli złożyć wniosku najprawdopodobniej. Bo te strategie będą później wykorzystywane do składania dofinansowania.
Są jeszcze jakieś pytania? Nie ma żadnych pytań.
Chyba nie ma.
Przystępujemy do głosowania nad uchwałą nr 15 łamane przez 93.
Zmiany budżetu.
Tak, zmiany budżetu łamane na 20 Rady Gminy Maków z dnia 27 lutego 2020 roku w sprawie zmiany budżetu gminy na 2020 rok. Na podstawie stosownych aktów prawnych Rada Gminy Maków uchwala co następuje. Paragraf 1 punkt 1. Dokonuje się zwiększenia planu dochodów budżetu gminy o kwotę 49 tysięcy zgodnie z tabelą nr 1 do uchwały. Punkt 2. Plan dochodów budżetu gminy Maków po zmianie, o której mowa w ustępie pierwszym, wynosi 37 469 875 zł 69 groszy. W tym dochody bieżące w wysokości 28 602 844 zł 1 grosz. Podpunkt 2. Dochody majątkowe w wysokości 8 867 031 zł 68 groszy. Paragraf 2. Punkt 1. Dokonuje się zwiększenia planu wydatków budżetu gminy o kwotę 49 tysięcy złotych zgodnie z tabelą nr 2 do uchwały. Punkt 2. Plan wydatków budżetu gminy Maków po zmianie, o której mowa w ustępie 1, wynosi 45 921 193 zł 57 groszy, w tym wydatki bieżące w wysokości 27 995 412 zł. 2. Wydatki majątkowe w wysokości 17 925 781 zł 25 groszy. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Maków. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Proszę o włączenie pilotów, podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Zamykam głosowanie. Proszę o wyświetlenie wyników. Stwierdzam, iż za uchwałą głosowało 13 radnych, przeciw 0, wstrzymał się 1 radny. Stwierdzam, uchwała została przyjęta 13 głosami za. Przystępujemy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 14/92/20 Rady Gminy Maków z dnia 27 stycznia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały 12/66/19 Rady Gminy Maków w sprawie ustalenia stawek podatku od środków transportowych. Już Pani skarbnik powiedziała na ten temat. Jeszcze są jakieś pytania? Proszę bardzo. Nie widzę żadnych pytań. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą nr 15/94/20 Rady Gminy Maków z dnia 27 lutego 2020 roku w sprawie uchylenia uchwały 14/92/20 Rady Gminy Maków z dnia 27 stycznia 2020 roku w sprawie zmiany uchwały 12/66/19 Rady Gminy Maków z dnia 26 listopada 2019 roku w sprawie ustalenia stawek podatku od środków transportowych. Na podstawie stosownych aktów prawnych oraz obwieszczenia ministra finansów z dnia 24 lipca 2019 roku w sprawie głównych granic stawek kwotowych podatków i opłat lokalnych w 2020 roku i obwieszczenia ministra finansów z dnia 15 października 2019 roku w sprawie minimalnych stawek podatku od środków transportowych obowiązujących w 2020 roku Rada Gminy Maków uchwala co następuje. Paragraf 1. Uchyla się uchwałę nr 14/92/20 Rady Gminy Maków z dnia 27 stycznia 2020 roku. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Maków. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zamykam głosowanie. Proszę o wyświetlenie wyników. Stwierdzam, za uchwałą głosowało 13 radnych, przeciw 0, wstrzymało się 1 radny. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta 13 głosami za. Dziękuję bardzo. I punkt czwarty, zamknięcie obrad. Dziękuję wszystkim radnym za przybycie i zamykam 15. sesję Rady Gminy Maków.
Mam pytanie, kiedy jest przewidziana sesja jakaś?
Gdzieś pod koniec marca, ale sesją.
Jak to nie Masz tą stronę założoną, czy coś, żeby ewentualnie chłopak wejdzie zobaczyć,
Stosownie do potrzeb gdzieś pod koniec marca.
Tak, to znaczy przychodzą zawsze pod koniec marca zmiany dotacji, zmiany może być jakichś udziałów po prostu.
A, no to
To panie
nie. No. Wiem, no ja syna chodził właśnie w tym domu. No to akurat odnosi się 20, tak, i 19. I to i to. Tak, ja robiłem jak
Mam potężne nadużycie. Mam bardzo dużo doświadczenia.
To znaczy tak, pierwsza
Nie lubię bardziej takie dyskotekowe klimaty. I muzyki słucham bardzo dużo różnych i plus do tego mam codziennie jeden
to jest poczet szanownego to
No wiem.
się wiesz, 15 sekund piosenka jest, pobieram ją i odtwarzam i
Rady Gminy, nie? I teraz nie
Mhm.
wszyscy
Tak to wyglądało bez cena Nie.
A trzecia strona to jest właśnie wasza rada.
24 kwietnia.
Ale tylko tyle wiem.
Dokładnie, ale nie, bo to niespodzianka.
To być może będzie. Tak, wiem, że się pytało
Nie, 24, nie, 25.
Jakieś takie nie
No.
25 kwietnia to ja już będę przy Zachęcie.
Nie byłem?
Chyba, że się korona nie tak rozniesie, że przyjaźń nie jestem w stanie ci powiedzieć.
Nie. Nie.
Tak,
No dzisiaj dostałem już maskę, powiedziałem.
Tak?
No mniej dobra, Robert, ale mniej więcej jak wyglądają masowo z tej strony i w ogóle.
Słuchaj,
Mimo 20, że widzę tam
ochrona tam wpadły, rzeczy i tak dalej, to dopiero 1,5 miesiąca.
Średnio 50.
Ale mówię, no, jeżeli to miało być 25,
No to na pewno. Ale co, ja się
nie ma, ale
jak jest pytanie, będzie wiedział, tak?
Tak. Kurczę, no bardzo żałuję.
Ale no, to jest, ale no dobrze, no to się jak to się rozwinie, to myślę, że ją zrobię. Jak to się rozwije, jak ja
Ale to wtedy już będziesz miał kogoś.
Ja jeszcze nie wiem, dopiero kwietnia jeszcze. Tylko mamy pod koniec, to jest koniec kwietnia.
Mamy pochowane, ale do któregoś marca.
Gdzie jest na Słowenię?
Nie, jeszcze.
Muszę tak?